Cześć i czołem, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów, Marcin Smugły, a dzisiaj kolejny Josejek od wydawnictwa Waneko, Nina z Gwieździstego Królestwa. Moi drodzy, romans fantasy skierowany dla czytelników od 13 roku życia, tak rzecze wydawnictwo, możecie sobie zobaczyć na obwolucie. Historia na tyle dobrze się czyta, na tyle jest popularna, że po dzień dzisiejszy dostaliśmy 16 tomów, jak rzecze Mangadex. No i jawi się, że historia dalej będzie trwać. Także jeżeli jesteście fanami dłuższych romansów, to myślę, że coś dla Was. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o fabułę, to zapraszam Was do krainy, alternatywnej krainy, do krainy fantasy, w której na samym początku zaglądniemy do pewnej biednej wioski, która została mocno dotknięta plagą. I tak poznajemy główną bohaterkę, sierotę, dziewczynkę, która wyróżnia się na tle innych, nie tylko swoim charakterem, ale również pewną dość widoczną tutaj ładnie cechą na obwolucie. Mowa o kolorze oczu tego lapis lazuli. I to zostało ładnie potwierdzone. I w ogóle ten motyw lapis lazuli podejrzewam, że będzie wracał w późniejszych rozdziałach, w późniejszych mangach, ale nie o tym. Jak to bywa, moi drodzy, z życiem na ulicy, jest dość twarde prawo, no i bliscy postanawiają sprzedać główną bohaterkę pewnym nieznajomym. Kiedy już myślimy, że dziewczyna została porwana przez handlarzy niewolników, okazuje się, że trafi do wyższych sfer, bowiem osobą, która kupiła, że tak się wyrażę, dziewczynkę, jest ten złotooki jegomość, książę. I tutaj, moi drodzy, już wam wyjaśniam, o co chodzi, co się wydarzyło, bowiem w drodze do stolicy księżniczka miała wypadek. No i można powiedzieć, że już jest w innym miejscu, spotkała się ze swoimi przodkami. No i jest ambarans, trzeba coś wymyślić. No, za niedługo ślub, nie możemy zmienić planów, które zostały ustalone dawno, dawno temu, dlatego książę wpada na pomysł, znajdziemy zastępstwo. No i co akurat tak się napatoczyło, że mamy sierotę, o której nikt nie wie, dziewczynkę, która ma podobnie jak księżniczka niebieskie oczy, wszystko pasuje. Ale, no dziewczyna nie umie pisać, nie zna etykiety, dlatego trzeba ją szybko wyuczyć, jak to jest być księżniczką. I tak, moi drodzy, rozpoczyna się historia pyskatej, zadziornej dziewczyny, która no będzie musiała dostosować się do wyższych sfer. I tutaj przechodząc, moi drodzy, do wrażeń, mogę powiedzieć, że przyjemny tytuł, dobrze mi się go czytało i może pod wieloma względami jest to taka sztampa, jeden z wielu historii, które czytałem, właśnie takie historyczne romanse, gdzie ona będzie poznawać etykietę, będzie mierzyć się z wrogami, z nieprzyjacielami dworskimi. Tutaj akurat w tej roli została obsadzona królowa, matka, która no widać, że chce pozbyć się głównej bohaterki, ale mamy tego przybocznego, złotookiego księcia, który za każdym razem będzie nie tylko jej mentorem, ale również ratował ją z wielu obsesji. I moi drodzy, jest to taki tytuł, który tak naprawdę nie wyważa drzwi, który nie odkrywa nic na nowo, natomiast skupia się na bohaterach, skupia się na tym, żeby pokazać emocje, relacje między innymi. I to jest, moi drodzy, tytuł, który doskonale wie, w którą stronę ma iść i co chce pokazać. I można powiedzieć, że robi to bardzo dobrze. No zresztą no nie czarujmy się, historia już ma 16 tomów, co pokazuje, że jest bardzo, poza tym jest popularna, więc co pokazuje, że jest dobrze pisana, że artystka doskonale wie, jak wyczuć klimat i jak wyczuć napięcie, które buduje bardzo, bardzo powoli. Przy okazji, no właśnie, będzie cały czas powracał motyw tożsamości księżniczki. A podejrzewam, że i też w przyszłości pojawi się ten drugi, w którym księżniczka się zakocha. Podejrzewam, że będzie walka o tron, także można spekulować, <laughs> że dostaniemy pewne sztampowe rozwiązania, ale to nie przeszkadza świetnie bawić się przy tym tytule. Dlatego przechodząc do podsumowania, mogę powiedzieć, że pierwszy tytuł, pomimo dość znanej nam sztampy i rozwiązań, które znam z innych tytułów, mogę tu przez pół godziny siedzieć i wymieniać wam te tytuły, to czyta się go dobrze i według mnie są tutaj fajnie napisane postacie, skupiamy się na małej grupce bohaterów. Jeżeli pojawiają się jacyś nowi, oni są powolutku, dobrze wprowadzani, także tempo dobre, bohaterowie świetni i przede wszystkim bardzo dobrze nakreślone relacje. Dzięki czemu chcemy kibicować Ninie i chcemy kibicować jej mentorowi. Jeżeli lubicie josejki, romanse, jeżeli macie ochotę na poczytanie dworskich miłości, to myślę, że tytuł w sam raz dla Was. To tyle ode mnie. Ślicznie Wam dziękuję. Zapraszam Was na Facebooka Gostka od Komiksów, tam wrzucam informacje odnośnie innych zbliżających się mang, komiksików, audycji. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć.